Hejka, tu Kingwin, przed Wami kolejny odcinek ze Star Stable i kolejna środowa aktualizacja. W tym tygodniu Star Stable dodało e, odnowionego konia fryzyjskiego, i, a także dodało do niego ogłowia, e, trzy ogłowia, e, hakamorę, ogłowie z rogami i ogłowie średniowieczne. E, co trzeba wiedzieć o tych koniach? Jak się nazywa nowa rasa? Koń fryzyjski trzeciej generacji. Gdzie go znajdę? Nowe konie fryzyjskie znajdziesz w stajni Jorvik oraz w zimowej wiosce. Gdy zima dobiegnie końca, fryz z zimowej wioski przeniesie się do stajni Jorvik. Ile kosztuje? dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins. Jaki muszę osiągnąć poziom? Konia z zimowej wioski możesz kupić, gdy tylko tam dotrzesz. Pozostałe wierzchowce będą dostępne, gdy osiągniesz ósmy poziom. Jakie są dostępne kolory? Klasyczny kary, ognisty kasztan i lampart. Yy, coś jeszcze muszę wiedzieć? Te konie fryzyjskie mają prześliczną, długą grzywę. Możesz ją rozpuścić lub upleść w warkocze. Fryzy znają też specjalny krok. Piruet w galopie. Gdy twój przyjaciel stoi nieruchomo, naciśnij spację, by zobaczyć ten elegancki obrót. Co więcej, gruba sierść jorwickich koni fryzyjskich sprawia, że są one odporne na zimno ukrytych dinozaurów. No i jeszcze... No, tak jak mówiłam, są nowe ogłowie. I jest jeszcze aktualizacja, aktualizacja wyścigów w Moorland, ale to zobaczymy sobie później. No i obniżyli ceny starych koni fryzyjskich i kucyków. No i teraz koń fryzyjski pierwszej generacji kosztuje trzysta Star Coins. Konie fryzyjskie drugiej generacji kosztują teraz pięćset Star Coins. Kucyki jorwickie pierwszej generacji kosztują dwieście Star Coins. No. No więc zobaczmy sobie te konie. Mam w planach kupić jednego. Te, ten odcinek, co Star Stable wrzuciło do internetu, no na nich nie za bardzo mi się podobały. Mam nadzieję, że wyjdą tutaj lepiej. No i zobaczymy. Tu jest ten kary. Okej. Uuu, co on robi? O, on się przyciąga. Czyli one mają animację. Na tym filmiku w ogóle nie było widać tych animacji. Jak mają, to... No nie, nie podoba mi się, jak on tak w miejscu robi. Co? O, jak on słodko się przyciąga.
No nie, mówię, to mi się nie podoba, jak on tak robi. Ale ogólnie są śliczne. O, ta animacja jest prześliczna! Po prostu cudo. No to zach- zachwyciły mnie pozytywnie. Naprawdę są na razie, mi się podobają. To dobrze, bo planowałam, jak mówię, jednego kupić, pokazać. Wiem, że miałam nagrać odcinek w środę, ale wtedy mnie jeszcze nie było stać na tego konia, więc postanowiłam jednak poczekać. I odbierzemy prezent i to jest gorące pozdrowienie. Okej, fajnie. To pojedziemy jeszcze do stajni Jorvik. Ja się tele teleportuję się. Czemu by nie? Okej. Idziemy do stajni Jorvik zobaczyć jeszcze. Tamtym się lepiej przyjrzymy, bo mi najbardziej podobał się ten ognisty kasztan, jakoś tak go nazwali. Ale jeszcze nie wiem, zastanawiam się też nad tym lampardzim. No, bo też mi się podoba. Ale zobaczymy. No dobra, no to zaczniemy od tego lampardziego. Okej. Okay. Zejdziemy i go sobie obejrzymy lepiej. No znów to robią. No nieważne. Więc... No ładne są. Tylko ten ogon tak ucięty... Co z tą grzywą? Nie, ta grzywa też mi się nie podoba. Jak kupię sobie konia, to na pewno mu zmienię tą grzywę, bo ta grzywa jest okropna po prostu. No nie podoba mi się totalnie. I on tymi uszkami. Oj, skubię się. O, jak on memo jęzorkiem. Te animacje są prześliczne. Są cudowne. Nie, ta, ta, ta trochę dziwna. Ta, no, ale te... Pokażę jeszcze raz jęzorek. No dobra, zobaczymy jeszcze tego drugiego. Mamy tego. No, on mi się podoba. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Tylko ta grzywa. Nie, no po prostu to jest masakra z tą grzywą. I tu ma rozjaśniane na nogach. Ładnie. O. I czy jest coś w tym opisie ciekawego? Jeśli szukasz cudownego towarzysza o odwadze rycerza i elegancji królowej, zastanów się poważnie nad koniem fryzyjskim. No i toleruje zimno, to jest też bardzo fajne.
Nie wiem. Nie wiem, którego. Przyjrzymy się jeszcze temu dokładnie. Ten ogon. No, te, u tego też to okropnie wygląda. Nie wiem. Oj! Nie no, ta, one te animacje mają po prostu przecudowne. Naprawdę. Ale kupić tego czy tego? Bo on też taki... W sensie taki koń nie, nie, nie istnieje w normalnym świecie, ale to jest gra. A ma bardzo ciekawe maść, maszczenie. Naprawdę ładnie. Ale no nie wiem. Oj. No nie wiem. Ale śliczny jest. I tak przeciągają. O, nie wiem. Nie wiem. O, jejku, jejku. Tego czarnego nie. Ten czarny mi się najmniej podoba. W sumie nie mam jeszcze żadnych karusków, więc mogłabym sobie kupić takiego karuska, ale nie. Chyba tego. Tego? Ten mi się najbardziej podoba. Nie wiem. A ten? Nie. Kupuję tego brązowego. Nie ma. Okej. To... Nie no, ta grzywa jest zła. Zła, zła, zła. E, kupuję konia i nazwiemy go... Mm, nie wiem, nie wiem. Zaraz znajdę jakieś imię. Melody Spark? Albo Melody Princess? Może mieć. Melody Princess. Tak, dam mu Melody Princess. Mam nadzieję, że jest tu Princess. Piraty. O, Prince. Princess. Melody Princess. Okej. Albo nie. Już wiem, jak go nazwę. Tak. Będzie... Będzie on Dew, Dew Princess. Jest śliczny. Okej. Jej, mam nowego konia. No. No to... No to, no to ja chcę już jechać po niego. Ale mega się ekscytuję. Bo... Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ten koń jest po prostu śliczny. Naprawdę. Byłam tak nastawiona, że nie, że w sumie nie podobają mi się za bardzo, ale jak je zobaczyłam teraz, szczególnie te animacje, mają po prostu prześliczne. No. O. Uff, zobaczymy jeszcze chody, jakie mają. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Ale zobaczmy, gdzie on stoi. A tu stoi. Dobra, zostawmy tego konia. Powinnam je nakarmić. Zrobię to może dzisiaj. Cześć, The Princess. Okej, to zobaczymy jeszcze, jak jest, jak jest łaskany. Czy on mi... O! To jeszcze raz. On to wygląda, jakby mi zjadał rękę. I tak liże. Ojejku! Śliczny jest. Dobra, to zobaczymy jeszcze przy jedzeniu. Może arbuza ci damy? Chcesz arbuza? O. <laughs> Słodko? Tak. Jak zwyczajnie. Nie, nie podoba mi się, jak on tak robi w miejscu. Nie podoba. Dobra, teraz picie? Nie, no picie chyba będzie tak samo jak jedzenie. Tak, tak samo. Okej. O. Szczotkowanie? Nie, szczotkowanie to tak normalnie. A kopytka? O, zagląda. Okej, no to... O, ma tutaj kasztany. Nie zauważyłam wcześniej. Co mu się z tą nogą stało? Nieważne. Dobra. Przejedźmy się. Zobaczmy. Ładnie się porusza. Ładnie. Nawet bardzo ładnie. Ale mi się podoba. Naprawdę. Zobaczymy to. Pojedziemy na wybieg i zobaczymy bardziej tak, no. Chcę się przyjrzeć mu. Ok. O, ktoś tutaj już ma tego. Tylko grzywę mu zmienił. No nie dziwię się, bo mi ta grzywa też się nie podoba. To jest kus. Tak ładnie podnosi nogi. Ale jak on się rusza! Ślicznie się rusza. No ale dobra. To stęp. Te nogi tak wysoko, no tak jak fryzy noszą. Z góry? Z góry też. Ale on się naprawdę ślicznie rusza. Dobra, kus. Kus też. Wow. Naprawdę jest wow. Dobra. Teraz galop. Ładnie. Dalej tak ładnie się rusza? No tak. Wow. Dobra, aż szybszy galop. Nie wiem, jak to zobaczyć.
Te wysoko nogi daje, tak jak fryzy. Dalej tak. Wow, dobra. O, trochę mały ujeżdżanie sobie powinnam pojechać na ujeżdżanie, tam jest więcej miejsca. Ale ładnie. Trochę sztywno szyję ma, ale, ale ładnie, bardzo ładnie. Dobra, zobaczmy jeszcze szybkie zatrzymanie. Co to było? Co to było? Czy mi się coś zbagowało? Czy... Zobaczmy jeszcze raz. Okej. To było dziwne. I, i tak, tak nie podobało mi się <laughs> wcale. Naprawdę, to... Nie no, ja muszę to zobaczyć jeszcze raz. To było bardzo dziwne. Dobra. Nie podoba mi się, jak tak robisz. Przestań. Stój w miejscu. O. Dobra, zobaczmy jeszcze cofanie. Cofa, cofa tak normalnie, chociaż te nogi tak wysoko daje. No. Ale on się ślicznie porusza. Po prostu cudo. Dobra. No to jeszcze... Yy, yy, dębowanie. O, dębowanie jeszcze. Ładnie. Jeszcze nie widziałam konia, który tak dębuje. Nie, nie schodź, nie schodź z konia! Nie, co ja kliknęłam. Jeszcze raz. Ładnie. Ale nie no, to, to, to mi się nie podoba. W sensie spoko, ale tak dziwnie. Dobra, a jeszcze został ten piruet. Stój. Jak jest, jak stoi? Nie, nie wiem. O. Okej, ładnie. To było ładne, jeszcze raz. Jest, dobra. Bardzo ładnie. Fajne, fajne. Podoba mi się. Jeszcze zobaczmy może jak skacze. Bo tak mi się na filmiku podobało. Stój, stój, stój. Jeszcze raz chcę zobaczyć. Czemu mi się nie chce kamerka przesunąć? Chcę mu się przyjrzeć przy skoku. Coś mi się stało z kamerką. Nie mogę mu się przyjrzeć, jak tak skacze. O, to było ładne. Jeszcze raz.
No, mam problem z przyjrzeniem mu się, ale... Ale to, co widzę, to ładnie, ładnie. O. Nie no, ta grzywa wygląda źle, no ale nie przejmujmy się grzywą. Szyję ładnie układa, podoba mi się. Te nogi ładnie. Ładnie. Oj. Fajnie. No, to mi się podobało y, podczas oglądania filmiku. Okej. To... Pojadę na farmę Steve'a, bo ta grzywa mi się totalnie nie podoba. Po prostu wygląda w niej okropnie. <laughs> Nie wiem jak wam, ale mi się totalnie nie podoba. Jest po prostu okropna. Ale pojedźmy, zmieńmy ją, zobaczymy te warkoczyki. Może przy tych warkoczykach ogon też będzie ładniejszy. Mam nadzieję, bo ten ogon też wygląda okropnie. No, dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedź, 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 jedź. Okej. Nie rób tak. Nie rób. Dobra. To tak, jak, jak ci tak... Nie, nie, w tym ci nie. O, stoi ładnie. E, no, w sensie okej, ale nie, nie będę mu tego kupować. To w sumie nie tak bardzo dobrze wygląda. A tu? Z tej strony. O, w tym całkiem, całkiem. A w tym? O, w tym też mu całkiem ładnie, ale nie. A warkoczyki? Och, chyba warkoczyk mi się nie będzie podoba. A co z tymi ogonami? Tu? Ogon się zmienia? U, jest zapleciony. Ale dalej ma takie ucięcie. Nie wiem. Się... No, ale jest okej. Te warkoczyki chcę jeszcze zobaczyć. W sensie, jak wygląda. Pokaż, pokaż. Warkoczyk. Ładnie. Dobra, kupuję mu to. O, i już nie ma tej złej grzywy. Zobaczmy teraz. Ale mi się podoba, jak on chodzi. Naprawdę mi się podoba. Czekaj, zwolnij. Ślicznie. Okej, to jeszcze zobaczymy do sklepu. E, do sklepu. Jak będzie wyglądał w tych nowych ogłowiach? No, ja żadnego nie kupię, bo nie mam jak. Ale zobaczmy. W tym?
Hmm, całkiem. Ale chyba w tym ładniej. Ten róg wygląda okropnie. Ten też. Eee, pokaż się. O, o, o. Jakby... No nie widać teraz za bardzo. O, a w tej? W tym też ładniej, ale chyba w tym brązowym ładniej ci. No, w tym brązowym ci ładniej. Kupiłabym ci to, jakbym miała za co. No dobra, ale teraz ubiorę ci sprzęt, bo można mi mu zakładać owijki, co jest fajne. To i to. O, jest torba. Okej, no to wygląda tak. Podoba mi się, jestem z niego zadowolona. Myślałam, że będzie gorzej. Chociaż z tym zatrzymaniem... Nie no, ja muszę jeszcze raz je zobaczyć, bo po prostu jest... Coś z nim jest nie tak. O, ale to, ale to dębowanie mi się podoba. Zatrzymanie nie podoba. I to już chyba będzie na tyle. A, mieliśmy jeszcze zobaczyć te wyścigi w Moorland. To jeszcze skoczymy. Zrobimy jeden wyścig i sprawdzimy, co się pozmieniało. O, dobra, to jedziemy. Jejku. E, dobra, to pojedziemy może tutaj, bo tu chyba najlepiej będzie widać, jak coś się zmieni. Okej. Tak, tak, chcę. Dobra, no to jedziemy. O, za mną tu stoi też ten fryz, tylko jeszcze on ma tą grzywę. Jedź, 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 jedź. Ehm, nie wiem, co się zmieniło. Chyba to te chorągiewki. Chorągiewki to się chyba nazywa. No i tutaj to, to, to jest nowe albo odnowione. W sensie nie przypatrywałam się nigdy tym wyścigom, ale te chorągiewki na... chyba na pewno są odnowione, ale są ogromne. To też jest chyba odnowione. Ale te chorągiewki są tak mega duże. Ale chyba nic poza tym się nie zmieniło. Więc tak, tylko te chorągiewki, może tam te przeszkody niektóre. I już. O. Okej. To odbierzemy jeszcze to. Już chyba koniec będzie odcinka. Okej.
On się ślicznie porusza. Naprawdę ślicznie się porusza. Jedyny jego minus, albo nie jedyny, no ale jest to, to zatrzymanie, bo to zatrzymanie jest okropne. Ogon jeszcze można przeboleć. I on się tak przyciąga. Nie no, śliczna ma, anim- ma animację. Dobra, no to to już jest koniec odcinka i cześć!